Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku mam dla Was przesyłeczkę z Portugalii. Bardzo duża, jak możecie tutaj zobaczyć. W środku jest album i saszetki z pewnej kolekcji. Zaraz zobaczycie, jaka to kolekcja. I tutaj chciałbym podziękować serdecznie mojemu przyjacielowi i można powiedzieć, jak brata traktuję go, on mnie również. Pomagamy sobie od wielu lat. Filipe z Portugalii. Thank you very much, Filipe. You my brother. You has helped me once again. So you are the best. Tak więc, moi kochani, otworzymy sobie teraz to zawiniątko i zobaczycie, o jaką kolekcję chodzi. Jak widzicie, jest wszystko fajnie spakowane. Tak, moi kochani, Topps Champions League, wersja portugalska bądź hiszpańska, bo i w Hiszpanii, i Portugalii jest identyczna kolekcja, więc zamówiłem sobie po prostu od mojego przyjaciela z Portugalii, który również tą kolekcję zbierał i złożył ją dla mnie również. Oprócz tego saszetki na unboxing z wersji portugalskiej. No i zaraz będziemy to mieć. Saszetki sobie wyciągniemy. Tak wygląda album z wersji portugalskiej. Czyli mamy Griezmanna, Hazarda, João Felixa, tutaj później ktoś z Walencji, Thiago, Ronaldo, tutaj z Benfiki i z Sewilli. To jest saszetka, która była w starter packu, bo to jest oczywiście album z wersji portugalskiej i w środku, jak wszędzie, są saszetki z tymi kartami.
Super skład. Wszędzie jest to samo, jest Salah na złotej limitce. Do tego Base Card Boost plus 10. To jest oczywiście z wersji angielskiej, bo wszędzie w tych saszetkach jest ta karta z wersji angielskiej. No i teraz lecimy z kartami Super Skład. Thibaut Courtois, David Alaba, Andrew Robertson, David Luiz, Gerard Piqué, Aouar, Verratti, Fernandinho, Ndombele, Di Maria, Aguero, Lewandowski, Firmino, João Felix i Luka Jovic. 10 saszetek sobie je zaraz otworzymy, ale najpierw zobaczymy, jak to wygląda w albumie. Jakie mamy tutaj zespoły. I popatrzcie. Jest Barcelona, Atletico, Real, Valencia i następnie mamy z Hiszpanii Getafe, Sevilla i Espanyol. Z Portugalii Benfica w liczbie 12 kart. Tutaj mamy 4 pierwsze zespoły po 16 kart. Następnie Getafe 10, tak samo Sevilla i Espanyol. A z Portugalii Benfica 12 i Porto 10. Następnie Bayern, Borussia, Lipsk i na odwrocie Leverkusen, Manchester City, Liverpool, Chelsea, Tottenham, Juventus, Napoli, Inter, Atalanta, Paris Saint-Germain, Lille i Genk. Czyli nie ma ani Galatasaray, ani Lyonu. Całkiem inna kolekcja. Oprócz tego są też karty specjalne, więc to wszystko będziemy sprawdzać i porównywać z innymi albumami. Mam już całą wersję angielską zebraną. Wersję international kończę. Tu jest wersja portugalsko-hiszpańska, więc brakuje już tylko wersja włoska. I zobaczymy, czy wyjdzie wersja nordycka. Teraz tylko tak na szybciutko zobaczymy, jak to wygląda w albumie, jeżeli chodzi o dodatkowe zespoły. Tutaj mamy Getafe.
Soria, Suarez, Dakonam, Antunes, Cabrera, Raul Garcia, Arambari, Maksimowicz i Portillo. Z Sewilli mamy Waclik, Gomez, Carlos, Kunde, Jordan, Vasquez, Navas, Ocampos i Dabur. Natomiast z Espanyolu mamy Lopez, Naldo, Espinoza, drugi Lopez, z tym, że Dawid, a wcześniej był Diego, Iturraspe, Roca, Melendo, Granero i Vargas. Niektóre karty, moi kochani, różnią się wyglądem, bo jak zobaczycie kilka kolekcji, to praktycznie każda karta ma jakąś różnicę. I tutaj z Benfiki mamy Vlachodimos, dalej Almeida, Jardel, Diaz i na drugiej stronie Grimaldo, Fejsa, Silva, Pizzi, De Tomas, Seferowicz i Cervi. Natomiast z Porto mamy Marquezine, Marcano, Pepe, Manafa, Oliveira, Danilo, Barro, Corona i Soares. Tak to, moi kochani, wygląda, jeżeli chodzi o te specjalne zespoły z wersji portugalskiej i hiszpańskiej. A teraz otworzymy sobie 10 saszetek właśnie z tej portugalskiej wersji. Kogo mamy tutaj? Widzę trzy rodzaje saszetek. Thiago, João Felix, Pepe. Tutaj jest Messi, Navas, no a tutaj tego nie kojarzę z nazwiska, Mbappe, Hazard i bramkarz z Holandii. Z głowy mi teraz tak na szybko wyleciało. Tak więc otwieramy i zobaczymy, czy wpadną jakieś karty typowo specjalne z Portugalii i Hiszpanii. Mamy Higuain, Juventus, Demme, Lipsk, Henderson, Liverpool, Rodri, City i mamy pierwszą kartę z Porto, Sergio Oliveira i popatrzcie, kto jest. Klub 100, Messi, no pięknie. Czyli to tutaj jest ta karta specjalna.
Druga saszetka i mamy Meret, Napoli, Bender, Leverkusen. Tutaj jest Rafa Silva z Benfiki, Pro Performer. Następnie Pavard. No i tutaj tak troszeczkę dziwnie, bo specjalna jest między bazówkami, a na ogół była na końcu. De Bruyne, Man of the Match i Vidal z Barcelony. I już widać, że będzie znowu jakaś specjalna z Espanyolu. A Morata, Atletico, Toloi, Atalanta. Jest logo Benfiki, Alena, Barcelona, Gnabry, Man of the Match i Espinoza, Espanyol. Giroud, Chelsea, Hadji, Genk, Hradecki, Leverkusen, Alaba, Bayern, Gaja, MVP z Walencji i Korea, Atletico. Ramsey, Juventus, Lozano, Napoli, Halstenberg, Lipsk, Becker, Liverpool, Zapata MVP i znowu mamy tutaj tą specjalną Sewilli Ever Banega MVP. Czyli to jest specjalna, do tego jeszcze specjalna. To już nie jest bazowa Sewilli, tylko specjalna. No i znowu mamy Espanyol. No ładnie wpadają te karty. Navas, Paris Saint-Germain, Nygren, Genk, logo Borussii Dortmund, Ndombele Tottenham i mamy Edersona, karta Pro Performer i jeszcze tutaj Melendo z Espanyolu. A tutaj Getafe, czyli na końcu są te specjalne z tych zespołów dodanych. Rudiger, Chelsea, Garay, Valencia, Messi, Barcelona, Zile, Bayern, Mane, Hat-trick Hero i Javier Portillo z Getafe.
I znowu mamy Espanyol. Verratti, Paris Saint-Germain, Samatta, Genk, Brandt, Borussia, logo Tottenhamu, Ronaldo, MVP i Villa z Espanyolu, Man of the Match, czyli to też jest karta specjalna. Dwie saszetki nam zostały. I tym razem jest ktoś z Getafe. Injury card. I tutaj możecie zobaczyć T4, czyli karta taktyczna 4. To jest ta wersja international, portugalska, włoska, bo tylko w wersji angielskiej są numerki, a tutaj jest oznaczenie T1, 2, 3 bądź 4. Callejon, Napoli, De Tomas, Benfica, Ali, Tottenham. No i znowu mamy Messiego, Record Holders. Pięknie. I tutaj Soria, bramkarz z Getafe. Pozostała nam ostatnia saszetka. Czyli po jednej karcie z tych dodanych zespołów na samym końcu zawsze. Logo Atletico, Handanovic Inter, Soler Valencia, Alena Barcelona, Freuler Man of the Match i Molina Getafe. Znowu mamy MVP. No pięknie, popatrzcie. Same te specjalne powpadały. Man of the Match, MVP. Tak więc fajny unboxing. Cieszę się na album kompletny w wersji portugalsko-hiszpańskiej. No i czekam na Wasze opinie i komentarze odnośnie tych kart. Jeszcze raz dziękuję Filipe. Thank you very much, Filipe. You're the best. Tak więc ja się z Wami żegnam. Dzięki za oglądanie odcinka. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.